W tej chwili potrzebne będzie porozumienie między obozami Dawida i Grzegorza, między Andrzejem Grajewskim a Andrzejem Wasilewskim. To może nie być łatwe, ale wierzę, że się uda w towarzystwie organizatora gali. Grzegorz miał trochę problemów ze zdrowiem kilka dni temu. Przyjmował leki, dlatego Andrzej Grajewski wnioskuje, żeby ta walka odbyła się na dystansie 8 rund. Na razie powiedziałbym, że nie ma pełnego porozumienia, ale wierzę, że jakoś się dogadamy. To już oczywiście nie do końca dotyczy naszych bohaterów, pięściarzy Dawid Cygan-Kostecki, Grzegorz Soszyński, ponieważ Dawid, ty częściej boksujesz w Polsacie, to pozwól, że gościem tutaj przy tym stole będzie Grzegorz, który zabierze głos jako pierwszy. Grzegorz, bardzo proszę.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych tutaj. Naprawdę super się cieszę, że mogę w tak dobrej walce przypuszczalnie jutro pokazać się przed wszystkimi widzami Polsatu.
Dziękujemy bardzo. I Dawid Cygan-Kostecki.
Dobry wieczór. No niestety jutro przyjdzie mi bić kolegę, to jest takie najgorsze w tym wszystkim, ale no co zrobić? No wyjdę do ringu i po prostu zrobię to, co zawsze robię. No wychodzę, żeby urwać głowę, to już będzie inaczej. Szanuję Grześka, ma charakter i mam nadzieję, że ten charakter pokaże, dlatego że umówiliśmy się na 12 rund. Grzesiu, czas najwyższy wyjść z piaskownicy, wiesz, i to, że ty byłeś chory, to wiesz, to ja tego nie widziałem i mnie to nie interesuje. Walka była zakontraktowana na 12 rund, czas wyjść z piaskownicy, zacząć poważne walki, masz szansę pokazania się. Wierzę, że masz charakter, jesteś góralem, jesteś, zawsze cię miałem za charakternego mężczyznę, dlatego wyjdź do tej dwunastki, pokaż na co cię stać. No a ja zrobię to, co muszę zrobić niestety, no i to wszystko zobaczycie już 24 jutro. No ja wiem, że twój team, twój promotor się bardzo boi o ciebie, nie sądzę, żeby to było, wiesz, choroba, tylko po prostu się boją, bo wiedzą, z kim wychodzisz do ringu. No ale niestety, 12 rund kontrakt, trzeba na te 12 rund wyjść i czepek ochronny zdjąć.
Coś chciałbyś, Grzegorz, odpowiedzieć?
Ja myślę, że dużo po prostu nie będę rozmawiał, tylko ring wszystko jutro zweryfikuje. Bo czasami jest tak, że kto dużo mówi, no troszeczkę, no.
Kobiety inaczej nie mówią. Kobiety cały czas mówią, że tyle co mówię, tyle robię.
Zobaczymy jutro,
To opowiesz jutro, jak będę przyjdzie.
ale ja nie jestem przeciwko
Dawid, to już Polsat KP dla PM Program, także zaprosimy Cię kiedyś przy okazji.
Dawid Kostecki, 79 600.
Grzegorz Soszyński, 79 kg.
Light Heavyweight Division, waga półciężka, Dawid Kostecki, Grzegorz Soszyński.